Tajemnicza planeta cienia. Lustrzane odbicie Ziemi. Od lat wśród fascynatów teorii spiskowych krąży niezwykła historia o planecie bliźniaczej Ziemi, która istnieje na tej samej orbicie co my, ale zawsze pozostaje poza naszym zasięgiem, skryta za oślepiającym blaskiem Słońca. Ta planeta cienia, jak zaczęto ją nazywać, miała pozostać niewidoczna dla naukowców i satelitów, istniejąc w niemal idealnej synchronizacji z naszą planetą. Zwolennicy tej teorii wierzą, że może ona być nie tylko odbiciem Ziemi, ale także miejscem, na którym istnieją lustrzane wersje ludzi, którzy żyją w równoległych, acz nieco zniekształconych wersjach naszej rzeczywistości. Zagadkowe położenie i ukrycie za Słońcem. Według tej niezwykłej teorii planeta cienia znajduje się dokładnie po przeciwnej stronie Słońca względem Ziemi, co sprawia, że pozostaje dosłownie niewidoczna. Jest to możliwe dzięki specyficznemu ułożeniu orbitalnemu. Planeta porusza się po tej samej orbicie co Ziemia i przemieszcza się z tą samą prędkością, co sprawia, że zawsze znajduje się w tej samej odległości od nas, a jej widoczność jest stale blokowana przez oślepiający blask Słońca. W tym modelu, planeta cienia pozostaje zasłonięta od naszej perspektywy. Jak głosi teoria, natura orbitalna tej planety i jej idealna synchronizacja z Ziemią to dowód na jej celowe położenie. Gdyby rzeczywiście istniała planeta w tak idealnie przeciwnym miejscu względem naszej, nawet najdokładniejsze teleskopy miałyby problemy, by ją wykryć. Brak widoczności oraz odbioru sygnałów sprawia, że planeta cienia pozostaje niemal legendą, drugą stroną monety, jak niektórzy ją nazywają. Dlaczego nie zauważamy jej oddziaływania? Jednym z największych wyzwań tej teorii jest wyjaśnienie, dlaczego planeta cienia, będąca tak blisko, nie wpływa na ruch planet czy trajektorię komet i asteroidów w sposób, który dałoby się zmierzyć. Zwolennicy teorii tłumaczą to zjawisko dwoma sposobami. Pierwszy mówi o tym, że planeta jest mniej masywna niż Ziemia, co sprawia, że jej wpływ grawitacyjny jest minimalny i pozostaje w granicach wykrywalnych tylko za pomocą najbardziej precyzyjnych przyrządów. Druga hipoteza jest bardziej intrygująca. Planeta cienia mogłaby być tworem o niskiej gęstości lub wręcz planetą gazową, której pole grawitacyjne wpływa na otoczenie w bardzo subtelny sposób. Taki charakter planety mógłby również tłumaczyć brak odbicia światła, co czyniłoby ją jeszcze trudniejszą do dostrzeżenia.
Alternatywne teorie i ukryte technologie. Niektórzy idą jeszcze dalej, twierdząc, że za ukryciem planety cienia może stać zaawansowana technologia. Według tej teorii planeta ta mogła być zainstalowana tam przez istoty pozaziemskie lub wysoce rozwiniętą cywilizację, która potrafiła wykorzystać fenomen pułapki cienia, aby ukryć ją przed nami. Zwolennicy tej wersji wskazują na możliwe pola siłowe, które maskują jej obecność, lub specjalne technologie, które rozpraszają światło słoneczne, przez co planeta wydaje się niewidzialna zarówno w zakresie optycznym, jak i w innych zakresach fal elektromagnetycznych. Teoretyczne metody detekcji planety cienia. Badacze zainteresowani możliwością istnienia takiego obiektu próbowali wypracować metody detekcji niewidzialnych planet po przeciwnej stronie orbity Ziemi. Teoretycznie, istnienie planety cienia mogłoby zostać potwierdzone poprzez analizę drobnych zakłóceń w ruchu naszej planety lub w rotacji Słońca. Na przykład, przy użyciu tak zwanej metody zakłóceń, astronomowie mogliby zbadać delikatne wahania grawitacyjne w przestrzeni międzyplanetarnej. Gdyby planeta cienia faktycznie tam była, mogłaby wywoływać subtelne efekty grawitacyjne, które można by wykryć przy użyciu bardzo czułych instrumentów, takich jak interferometry grawitacyjne. Teoria prastarych cywilizacji. Wśród zwolenników teorii planety cienia istnieje również bardziej mistyczna hipoteza. Mówi się, że wiedza o tej planecie mogła istnieć już w prastarych cywilizacjach, które posiadały zaawansowane technologie lub duchową mądrość pozwalającą im dostrzec obecność planety cienia. Niektóre teksty starożytnych kultur, jak Sumeryjczyków czy Egipcjan, zawierają wzmianki o drugiej Ziemi lub lustrzanej planecie. Według tej teorii starożytni kapłani, astrologowie i prorocy mieli wiedzieć o planecie cienia i zapisywać wiedzę o niej w formie alegorycznych opowieści, które przetrwały do naszych czasów jako legendy o ukrytej krainie lub drugim świecie. Inni idą jeszcze dalej, twierdząc, że planeta cienia nie tylko jest lustrzanym odbiciem Ziemi, ale także duchowym bliźniakiem naszego świata, miejscem, gdzie przechowywane są nasze lustrzane dusze i alternatywne ścieżki życiowe. Zagadkowe położenie i ukrycie za Słońcem. Według zwolenników teorii planety cienia jej położenie na tej samej orbicie co Ziemia, lecz stale po przeciwnej stronie Słońca, nie jest przypadkowe. Taki układ orbitalny sprawia, że Ziemia i planeta cienia zawsze pozostają dla siebie nawzajem niewidoczne, Słońce dosłownie oddziela je od siebie. Ta synchronizacja przypomina układ taneczny, w którym dwie planety podążają za sobą krok w krok, ale nigdy się nie spotykają.
Mimo że planeta cienia dzieli tę samą orbitę i znajduje się w podobnej odległości od Słońca co Ziemia, jej trajektoria zapewnia, że jest stale zasłonięta przez Słońce, co uniemożliwia nam bezpośrednie jej zobaczenie. Inteligentne zaprojektowanie czy kosmiczny przypadek? Teoretycy podkreślają, że tak doskonały układ orbitalny wydaje się zbyt precyzyjny, by był przypadkowy. Część z nich sugeruje, że być może miało miejsce naturalne zjawisko, które ustawiło te dwie planety w specyficznym układzie, przyciągając je wzajemnie grawitacyjnie. Inni posuwają się jednak o krok dalej, sugerując, że taki układ jest dziełem zaawansowanej cywilizacji, być może mieszkańców samej planety cienia lub istot, które posiadają zdolność manipulowania układem planetarnym. Hipoteza ta, choć brzmi jak fantazja, wyjaśniałaby, dlaczego planeta cienia znajduje się w idealnym ukryciu, co sugeruje, że może pełnić rolę obserwacyjną względem Ziemi, pozostając jednocześnie poza naszym zasięgiem. Według tej teorii układ za Słońcem nie tylko ukrywa planetę cienia, ale także chroni jej mieszkańców przed jakimkolwiek niechcianym kontaktem z naszej strony. Planeta ta mogłaby być swoistym punktem obserwacyjnym, z którego nasi lustrzani odpowiednicy lub inne inteligentne formy życia mają możliwość badania naszego świata i naszej cywilizacji bez naszej świadomości. Astronomiczne ślady i próby wykrycia planety cienia. Jednym z większych wyzwań dla astronomów jest brak bezpośrednich dowodów na istnienie planety cienia, ale mimo to niektórzy wskazują na ślady, które mogłyby sugerować jej obecność. Jedną z najbardziej kontrowersyjnych przesłanek jest zjawisko anomalnych zakłóceń grawitacyjnych w pobliżu orbity Ziemi. Czasami odnotowuje się delikatne wahania w ruchu Ziemi, które teoretycznie mogą być wynikiem wpływu grawitacyjnego planety znajdującej się po drugiej stronie Słońca. Choć nie udało się jeszcze jednoznacznie wykryć planety cienia, możliwe jest, że technologia przyszłości, jak interferometry grawitacyjne lub teleskopy kosmiczne nowej generacji, będzie mogła wykryć subtelne zakłócenia powodowane przez jej obecność. Obecnie jednak teoria ta opiera się głównie na spekulacjach oraz na interpretacji zjawisk, które nie znajdują wyjaśnienia w aktualnej nauce. Ukryta planeta jako lustrzane odbicie Ziemi. Zwolennicy teorii planety cienia podkreślają, że mogłaby ona nie tylko przypominać Ziemię pod względem klimatu i środowiska, ale też posiadać rozwiniętą cywilizację z istotami podobnymi do nas, być może w jakiejś formie kopii.
W tej wersji planeta cienia miałaby być swoistym lustrzanym odbiciem Ziemi, gdzie wydarzenia toczą się w podobny sposób, ale mogą się różnić w kluczowych momentach. Taki model sugerowałby, że planeta cienia jest dla nas równoległym światem, który żyje i rozwija się na podobnych zasadach, ale według własnych reguł, na które nasza cywilizacja nie ma wpływu. Dlaczego planeta cienia nie została odkryta? Fakt, że planeta cienia pozostaje w ukryciu, może być również celowym działaniem jej mieszkańców lub zaawansowanych cywilizacji, które chronią ten układ. Wielu zwolenników tej teorii twierdzi, że planeta cienia to nie tylko bliźniacza Ziemia, ale również miejsce obserwacji i badań nad naszą cywilizacją. Może być częścią większego planu, według którego obie cywilizacje, Ziemianie i mieszkańcy planety cienia, mają się nigdy nie spotkać, przynajmniej na razie. Być może istnieje jakiś kosmiczny porządek lub prawo, które nakazuje utrzymanie obu cywilizacji w izolacji, a planeta cienia jest perfekcyjnie ukryta, aby zapewnić, że nigdy się nie ujawni. Potencjalne przełomy technologiczne i szansa na odkrycie. Choć teoria o planecie cienia wciąż pozostaje spekulacją, rozwój technologii kosmicznych może pewnego dnia rzucić nowe światło na ten temat. Eksploracja przestrzeni kosmicznej za pomocą coraz bardziej precyzyjnych teleskopów i technologii analizy grawitacyjnej sprawia, że możliwe będzie sprawdzenie tej hipotezy. Niektórzy przewidują, że planeta cienia może być odkryta przypadkiem, podczas badania zjawisk związanych ze Słońcem lub gdy technologia pozwoli na dokładniejsze monitorowanie Układu Słonecznego. Jeśli planeta cienia faktycznie istnieje, jej odkrycie będzie jednym z największych przełomów w historii ludzkości, który zrewolucjonizuje nasze pojmowanie kosmosu, a także rzuci nowe światło na nasze miejsce we wszechświecie. Planeta lustrzanych ludzi? Według teorii o planecie cienia, najciekawszym aspektem tego hipotetycznego globu nie jest jego położenie, ale jego mieszkańcy, którzy mieliby być lustrzanymi odbiciami ludzi z Ziemi. W tej wersji kosmicznej rzeczywistości planeta cienia jest czymś więcej niż tylko geologicznym bliźniakiem Ziemi, jest również odbiciem naszej cywilizacji i naszego społeczeństwa, w którym każdy człowiek na Ziemi ma swojego odpowiednika. W tym lustrzanym świecie nasze miasta, krajobrazy i kultury istnieją w niemal identycznej formie, ale różnią się drobnymi szczegółami, jakby były wynikiem alternatywnej historii, w której kluczowe momenty potoczyły się w nieco inny sposób.
Zwolennicy tej teorii wskazują, że podobieństwo do Ziemi może obejmować nawet języki, sztukę i technologię. Oznacza to, że lustrzani ludzie rozwijają swoje własne społeczeństwo, które być może różni się od naszego sposobem organizacji, filozofią lub nauką, ale zbudowane jest na podobnych fundamentach. Ich cywilizacja mogła na przykład przyjąć inne podejście do ekologii lub wartości, które od wieków kształtują rozwój społeczny. Mogą być bardziej pokojowi lub wręcz odwrotnie, bardziej konfliktowi. Każdy aspekt ich świata, choć znajomy, jest jednocześnie obcy, tworząc wizję Ziemi, której alternatywną ścieżką rozwoju nigdy nie mieliśmy okazji podążać. Lustrzane istoty, kim są? Teoria o lustrzanych ludziach sugeruje, że nasi odpowiednicy na planecie cienia posiadają nie tylko nasze wyglądy, ale również, przynajmniej w pewnym stopniu, podobne cechy osobowości, jednak wynikające z innych doświadczeń. Oznacza to, że ich życie mogło potoczyć się w zupełnie inny sposób, co ukształtowało ich charaktery, decyzje i przekonania. Może to być osoba, która na Ziemi jest artystą, ale na planecie cienia stała się naukowcem, politykiem lub badaczem. Ich życie w lustrzanym świecie toczyło się w zupełnie innym kontekście historycznym i społecznym, co sprawia, że mimo fizycznego podobieństwa do Ziemian są oni innymi osobami. Niektórzy teoretycy idą krok dalej, sugerując, że lustrzani ludzie mogą mieć wiedzę o Ziemi. Według tej teorii, są oni świadomi, że ich świat znajduje się w ukryciu za Słońcem i istnieją technologie lub metody pozwalające im badać naszą cywilizację z daleka, podobnie jak my wysyłamy sondy, aby zbierać dane o odległych planetach. Ta świadomość miałaby wpływać na ich kulturę, inspirując legendy i wierzenia o równoległej planecie oraz istotach, które żyją po drugiej stronie kosmicznego lustra. Odbicia osobowości i wpływ decyzji. W myśl tej teorii każde wybory i decyzje, które podejmujemy na Ziemi, mogłyby mieć swoje odpowiedniki na planecie cienia, lecz podjęte z alternatywnymi rezultatami. Przykładowo, wybór kariery, którego dokonaliśmy, nasze związki czy nawet trudne wydarzenia życiowe, wszystko to mogło potoczyć się inaczej, gdybyśmy żyli na planecie cienia. W ten sposób teoria sugeruje, że lustrzani ludzie mogliby być z nami powiązani niewidzialnymi więzami, które sprawiają, że nasze życia są podobne, lecz wciąż unikalne.
Taka wizja wskazuje na coś, co można by nazwać kosmicznym echem. Na przykład, jeśli ktoś na Ziemi podejmuje decyzję, która zmienia jego życie, lustrzana wersja tej osoby na planecie cienia mogła podjąć zupełnie inny wybór, prowadzący do innej, ale powiązanej ścieżki. Zwolennicy tej teorii uważają, że pewne decyzje życiowe, sny, przeczucia czy déjà vu mogą być sygnałami, które odbieramy z tego lustrzanego świata. Nasze lustrzane wersje mogą również mieć podobne sny lub intuicje, odbierając wydarzenia z naszego świata w zbliżony, lecz nie do końca identyczny sposób. Kosmiczne legendy o lustrzanych światach. Lustrzane światy i bliźniacze planety od dawna są obecne w mitach i legendach wielu kultur. Znane opowieści o równoległych rzeczywistościach, zwierciadlanych krainach i światach na końcu wszechświata, które w jakiś sposób odzwierciedlają nasz własny świat, mogłyby mieć swoje źródło w przeczuciu o istnieniu planety cienia. Niektóre starożytne cywilizacje, jak Babilończycy, Hindusi czy Egipcjanie, tworzyły opowieści o drugich krainach, które miały być odległe, lecz podobne do naszych, i zamieszkiwane przez istoty, które posiadały wiedzę o naszej egzystencji. Przez tysiąclecia te mity o równoległych światach podsycały wyobraźnię, sugerując istnienie niewidzialnej rzeczywistości, w której każdy z nas posiada swojego odpowiednika. Czy możliwy jest kontakt? Według tej teorii, kontakt z lustrzanymi ludźmi mógłby być możliwy, choć niezwykle trudny. Wyobrażenie, że planeta cienia, kryjąca się po drugiej stronie Słońca, kiedyś będzie dostępna, rozbudza wyobraźnię wielu ludzi. Niektórzy sugerują, że rozwój technologii kosmicznych oraz dalsze badania nad naturą czasoprzestrzeni mogłyby otworzyć możliwość nawiązania komunikacji. Możliwe, że lustrzani mieszkańcy już próbują skontaktować się z nami, wykorzystując sygnały, które są odbierane jako tajemnicze zjawiska, na przykład sygnały radiowe z nieznanych źródeł czy kosmiczne szumy, które nasza technologia czasem wychwytuje, ale nie potrafi przypisać ich żadnemu konkretnemu miejscu w kosmosie. Na razie jednak planeta cienia i jej lustrzani mieszkańcy pozostają jednym z najbardziej fascynujących kosmicznych sekretów. Czy to tylko teoria, czy może czekający na odkrycie lustrzany świat, czas pokaże, czy planeta cienia pozostanie tajemnicą, czy stanie się rzeczywistością, zmieniając naszą perspektywę na zawsze.
Dziękujemy za słuchanie i zapraszamy w przyszłym tygodniu na część drugą. Chcesz być na bieżąco z najnowszymi informacjami? Subskrybuj nasz kanał, aby nie przegapić żadnego filmu. Pamiętaj o łapce w górę i komentarzu, abyśmy wiedzieli, co myślisz.